Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wyszły nowe player picki i właśnie dzisiaj otworzymy sobie te nowe player picki, choć w poprzednim odcinku też player picki odpalaliśmy. Standardowo łapeczka do góry na początek odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy wy tutaj odpaliliście te nowe piki. Jeśli tak, to co z nich wyleciało. Nasz pierwszy player pick jest nie najgorszy, no, bo mamy osiemdziesiąt siedem kobla. Natomiast są to nowe piki. One chyba były w FIFA dwadzieścia trzy, jak się nie mylę, ale też na późniejszym etapie. Zobaczymy, no po prostu zobaczymy. dwadzieścia jeden player picków i rozpoczynamy. Poprzedni dzień Euro. Francja, Francja, Francja z Austrią jeden do zera. No Francja, myślę, że pod kątem... Chociaż w sumie, no nie wiem, nie wiem. Myślę pod kątem tego, żeby Polska awansowała z tej grupy. Myślę, że będzie i tak bardzo, bardzo ciężko, to znaczy, żeby z, awansować z trzeciego miejsca, prawdopodobnie potrzeba będzie czterech punktów. Czterech punktów, punkcików, no czyli wypadałoby, żebyśmy z Francją co najmniej zremisowali, a z, a z Austrią oczywiście wygrali. No. Czy to się uda? Nie wiadomo, ale zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie, że partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. No i jedziemy dalej, jedziemy dalej. Natomiast Belgia, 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 Belgia robi Belgię i Lukaku też robi typowego Lukaku jak na Mistrzostwach Świata czy też Europy. E, więc jestem bardzo ciekawy, jestem bardzo ciekawy, czy Belgia coś tam naszponci i wyjdą chociaż z grupy. E, no, no bo to, kurde, byłoby... No byłoby smutno, byłoby smutno, natomiast Belgia jaka jest, taka jest. A pamiętamy czasy, kiedy każdy się zachwycał Belgami i, i mówili, że no jak ci młodzi tylko dorosną chociaż troszeczkę tam za, na kolejnych, na kolejnych mistrzostwach, to będą nie do zajechania. No, nie do zajechania jednak nie są. Wręcz bym powiedział, są do zajechania. E, póki co nic ciekawego w tych nowych pikach tutaj nie ma. Sheridana mamy osiemdziesiąt pięć, no i w porządku. Natomiast y, forma, forma moja y, i dyspozycja w y, F C. Wow! Lenormand! Dobra, grałem dzisiaj na niego y, i powiem wam szczerze, kosztuje niewiele, natomiast no świetnie, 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 y, w sensie świetnie grał przeciwko mnie i, i bardzo dobry zawodnik. Bardzo dobry zawodnik, natomiast no cena nie powala, dziewięćdziesiąt dwa overall, ale spoko, jakaś chociaż karta pierwsza specjalna, coś tam chociaż żeśmy trafili, więc o, o tyle, o tyle dobrze. Forma w FUT Championsach wróciła, tak jak już w ostatnim odcinku mówiłem, jest dobrze i myślę, że będzie tylko lepiej. No, miałem bilans pięć do zera, pięć do zera, potem jakieś małe perturbacje po weselu, no i w tym momencie mamy dwanaście dwa i w dzisiejszym od-, w dzisiejszym, no dzisiaj po prostu, dzisiaj będziemy kończyć FUT Championsy i będziemy odpalać nagrody. I mam nadzieję, że po tych nagrodach, jak troszeczkę końców zarobimy, to za chwilkę jakąś paczkę Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, gol, gol, gol. E, to myślę, że jakąś paczuszkę fajną, ciekawą sobie odpalimy. E, jak tylko będę miał trochę końców, no bo muszę te końce zarobić w jakikolwiek sposób. E, o, John Koundé. Fajnie, fajnie dzisiaj grał Koundé. E, no, ale o, i Popa jeszcze, Popa mamy osiemdziesiąt osiem. Fajnie grał, natomiast no Francja też nie pokazała nic specjalnego, ale jak sobie przypomnę, e, poprzednie spotkanie Polaków z Francuzami na mistrzostwach ś-, na Mistrzostwach Świata, to tam Francja też jakoś specjalnie nie wyglądała do momentu strzelenia pierwszej bramki. No a jak się to skończyło, to każdy już wie. Więc trzymamy kciuki chyba tak, żeby Francja wygrała sobie z Holandią. My wygrywamy z Austrią i może remisik z Francją i może Austria też remisuje z Holandią i wtedy cztery punkciki i, i robimy awans. Ja myślę, że to jest spokojnie, spokojnie do zrobienia. Pokażę wam jeszcze mój składzik, taka szybka aktualizacja składziku. I też będzie to szybki odcinek, no bo ale już w jutrzejszym pokażę wam wszystkie mecze i myślę osiemnaście winków będzie robione na lekkiej pompie. Kylian Mbappé cały czas w fenomenalnej dyspozycji, dziewięćdziesiąt trzy oceny ogólnej. Pamiętajcie o tym, żeby sobie zamówić wafelki albo inne przepyszności na stronie kupiec kropka p l. Z kodem LisekHD macie piętnaście procent zniżki. Od Liszki, a? Takie tutaj rymy. E, Czawiga. Czawiga cały czas świetna dyspozycja i bardzo fajnie mi się gra, ale Salah, no to jest karta creme de la creme, jeśli chodzi o strzały finezyjne, wszystko można nim robić, wszystko można nim robić. Wirtz też mi się bardzo podoba. No ogólnie składzik jest fenomenalny, środek obrony, klasa światowa. I co? Nie pokażę wam nawet żadnego meczyku, bo nagrywam to o pierwszej w nocy i w tym momencie nie działa. Nie działają serwery E A. I tyle. To by było na tyle w takim razie. Taka szybka aktualizacja mojego składu. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka.